Siemka, kochani, siemka.
Czekaj, czekaj. Widzowie muszą tu wejść.
Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. O! Siema.
Widzowie, to tylko na chwilę, bo Mariusz kurwa chciał, żebym wam odpalił lighta. Chciał poczytać wiadomości.
O, witamy gwiazdę, witamy, witamy, witamy. Bierz jeszcze do piwo, kurde. Chodź sobie pij.
Mariusz, jedna wystarczy.
Ja?
Czemu upijasz się bez nas?
A chcecie, żeby zobaczyć, że kurde piwo pije? To zobaczycie.
Widzowie, kurwa, on już jest dziabnięty. Ja pierdolę. Przyszedłem coś załatwić, no ale niestety, kurwa, niczego nie załatwimy.
No bo sąsiadki nie ma.
Jo. Na moje po prostu Mariusz śmierdzi od ciebie alkoholem i boi się po prostu iść do sąsiadki, ale to moje zdanie.
Nie, sąsiadki nie ma. Sąsiadki nie ma. Bo na tydzień czasu
Jo, jo, jo.
ma i nie być poważnie. No. Zobaczcie, co ja teraz robię, kurde, moi drodzy parafianie.
Oj, Mariusz, nie powinieneś pić, no ale to twoja sprawa.
Zdrówko.
Myszyński cwelik.
KWS. Kochać, chcę szanować. Wiadomo, kurde, te słowa, wiesz. No.
Ojej, Mario, Mario.
Co jest, kurde.
No nic, myślałem, że jak przyjadę dzisiaj, załatwimy szybko sprawę, będziemy mogli działać, a kurwa przyjechałem.
No. Ale widzisz.
No i w sumie, czego ja się mogę spodziewać?
No. No mówię, miesiąc czasu trzeba czekać na ten list. Nawet. Bo ja też, kurde, miałem komorników, wszystko.
Mariusz, kurwa, ciebie nie było 10 miesięcy, to ten list, kurwa, to już przyszedł pewnie z 2-3 razy. No.
Ale nie wiem do kogo.
No do ciebie. <laughs> A do kogo innego?
No. <laughs> Do kogo?
Ale kurde, tego listu nie miałem, no.
No bo nawet nie wiesz, co masz w skrzynce pocztowej. Jeżeli ty nie masz do nich kluczu, do tej skrzynki kluczy.
Ale sprawdzam ostatnio, miałem pustą.
Kiedy ostatnio?
No z jakoś kurde.
Nie Mariusz, kurwa, nie wymyślaj.
W zeszłym tygodniu.
Już się znamy trochę.
No. Zdrówko. Chociaż ich trochę.
Mariusz nie widział cycuszków Natalii. Jakie macie zaległości do płatności?
No internet.
Już ci tłumaczę. Mariusz jak poszedł na odwyk, to miał cały czas podpisaną umowę z Orange i w momencie jak go nie było tyle czasu, no to Orange wysyłało pewnie rachunki, wysyłało nakazy zapłaty, a że Mariusza nie było, nic nie przychodziło, no to wyszła sytuacja taka, że po prostu prawdopodobnie Orange, znaczy nie, no Orange rozwiązało umowę i w momencie jak rozwiązało umowę, to sprzedali dług Mariusza do wierzyciela. Orange mi nie chcą powiedzieć, bo podobno nie wiedzą, komu sprzedali. No i jest kurwa taki problem, bo trzeba najpierw opłacić tą zaległość, dopiero wtedy Mariusz będzie mógł kurwa starać się o jakikolwiek internet. Próbowaliśmy w kleju wziąć, ale kurwa nie przeszło. Chociaż z drugiej strony dostałem SMS-a, że technik ma przyjechać w piątek. Ale raz, że nie przeszło, a drugie, że kurwa niby przeszło. Nie wiem. Ja bardziej podejrzewam, że to po prostu nie przejdzie i po prostu poinformują mnie jutro albo pojutrze, że nie mogą podłączyć.
Bo to kurwa, bo to jest to, że kurwa, za przeproszeniem, nie sprawdzali w skrzynkach wcześniej, jak byłem, nie sprawdzali.
<laughs> Załóżmy internet na mele. Ja mam swój internet, ale ja nie będę kurwa, wiecie, po, nie wiem, jak się nazywa, pakietu rodzinnego dawał, że kurwa w innym jeszcze mieszkaniu będzie internet.
Ale kochani, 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 co z tego, że będę miał komputer, wszystko ładnie, pięknie, zabezpieczenie, co do komputera, tak?
Nie, nie, nic swojego tu nie będę dawał. Zamknij pizdę.
Wszystko będę miał.
To dla ciebie, Mariusz.
Ale kurde, internetu nie będę miał, to co, kurde? Komputer odpalę, kurde, bez internetu? Bez streamów, bez niczego? No. Internet, podstawa i prąd.
Komputer bym miał.
No bo kurwa też taki internet przedpłacony to też lipa, bo to kurwa jest z limitem gigabajtów.
No.
A jakby miał ci kurwa co kilka dni przyjeżdżać i kurwa zwiększać ci transfer, no to też to chujowe jest. Poza tym taki internet nie jest chyba do końca stabilny i prawdopodobnie by to nie przeszło.
A. Co z tego, że kurde komputeryzacja jest, tak? Komputer, monitor, klawiatura, myszka, wszystko ładnie, pięknie, ten.
Chodzi o to, widzowie, jak wy mi piszecie tutaj o jakichś lokalnych dostawcach albo innych dostawcach, to chodzi bardziej o to, że Mariusz jest w Krajowym Rejestrze Dłużników i dlatego po prostu nie może się starać o internet w innej sieci nawet.
No nie. Bo to jest zaniedbanie, kurde, mojej rodziny, świętej pamięci mamy. Od strony ojca wszystkich pochowałem, to ja wiem. Ale kurde, nie pomyśleli o tym. No nie. Nie pomyśleli o tym.
No mówię, na serwerach przez T-Mobile nie zrobi...
Żeby coś zrobić, kurde.
Można to zrobić, ale kurwa, to byś musiał przyjeżdżać. To było cały czas włączone.
2 dni, kurde.
Nie wiem, powiem szczerze, nie znam się, więc ciężko mi odpowiedzieć.
2 dni.
No niestety kurwa tutaj... A, lokalny dostawca nie sprawdza BIK. No jo, możesz robić hotspot, ale my potrzebujemy stabilny internet.
Ja chodzę.
Bo to chodzi... Nie, chodzi o upload dobry.
Co z tego, że kurde będę miał komputer, to wszystko kurde zestaw. Ładnie, pięknie. Tu postawiony, ale kurde internetu nie będę miał. Nie będę z wami kurde współpracował. No.
Jaki host od Szymola? Ja tu nie widzę nawet ilości widzów, więc... Ja nie mam donate'ów, wyjebane w te donate.
Ja pierdolę, <laughs> kurwa Mariusz. Masz chyba swój rekord oglądalności. W tej chwili cię ogląda ponad 6000 osób podobno.
6000?
<laughs> No nie wiem. Może tak, może nie. Niestety ja nie widzę tego.
6K. 6000. Tylko i <coughs> potrzebne.
To macie KPL Mela Uza przez 2A na końcu. Tam możecie donata wysłać. Mela Uza przez 2A na końcu. Macie. Jak tam się 5 zł chociaż uzbiera, to będzie dobrze. Kurwa.
Ja tylko potrzebuję internetu.
Ja nie będę na siebie żadnej umowy brał, ludzie. <laughs> To się mija z celem.
Nie no.
Pamiętajcie.
Ile teraz jest kurę widzów?
Nie wiem, Mariusz, bo nie widzę. Widzów się zapytam.
Ile widzów jest?
Kiedy Mariusz dostanie komputer? Niech najpierw kurwa... Nie wiem, po streamie zobaczę.
700.
Tej jajecznicy nie zjadłeś, którą ci wczoraj przyniosłem.
Co?
Nie zjadłeś tej jajecznicy, którą ci wczoraj przyniosłem.
No bo widzisz co było. Tu. No. A trochę tam. Czy Rutkowski już szuka jasno.
Sprawdź, kurwa, jest taki spam, że ja nie nadążam tego odczytać.
Ty sobie usiądź, kurę, tam weź kurę, ściągnij radio i kurę i chodź, czuj.
No w sumie można byłoby spróbować, kurwa, przez multimedia.
Ale chodź sobie usiądź, kurde, no.
Dobra, Mariusz, ja sobie postoję, kurwa, nasiedziałem się teraz 8 godzin w pracy.
Ja. Ja?
No.
A siedziałeś tylko praca siedząca, tak?
Ja na wózku jeżdżę.
A, widłowym.
No, tak.
Tak jak ja. <laughs> Byłem.
<laughs> Co najwyżej możesz siedzieć tam na inwalidzkim.
A wcześniej na Dymniaku, kurde, robiłem.
Nie, nie trzeba, nie trzeba.
No. Też mam uprawnienia na wózku widłowym.
Spróbuję jeszcze może z tą multimedią, ale to najszybciej to pewnie jutro. Bo to jest taki lokalny dostawca tutaj na Rubinkowie.
No ale czy kurde będzie w stanie takie kurde tam wiesz, kurde.
Nie, żadnej umowy na siebie nie podpisuję i nic nie będę tam potem zmieniał. Zapomnij. Kurwa.
Ja. No.
Czasami mają pomysły. Najlepiej, <laughs> kurwa, to żebym wszystko na siebie wziął.
To siadaj kurde, tam weź kurde te radio.
Nie, nie trzeba. Mariusz, ja sobie postoję.
Ja postój kurde, tam postoję.
Ja i tak tylko chwilę i ja zaraz uciekam do domu już.
Ja uciekasz do domu, kurde.
No kurwa, no robię to.
Weź kurde te radio tam na dół. Weź te kurde te. Ja pierdolę.
Poza
Dawaj kurde, siadaj. Siadaj.
po co ma być mnie widać na kamerach, potem szoty kurwa są ze mną.
No i co z tego?
Mi się nie chce oglądać szotów ze sobą.
I tak są, i tak są. Są.
Tyle co jest. Dziękuję, Mariusz. Nie, nie, nie chcę usiąść. Pinczer, odpowiadałem ci już, że spróbujemy jeszcze u jednego dostawcy, u takiego lokalnego tutaj, ale zobaczymy.
Przez te kurwa 10 miesięcy kurwa streamów kurwa nie mam. Nie mam kurde internetu. Nic kurwa. I co robić kurwa? Ja zrobiłem wszystko.
No jakbyś poszedł do sąsiadki po list, żeby ci ogarnęła ze skrzynki pocztowej, to byłoby najprościej, nie? No ale jeszcze spróbujemy.
No ale kury nie ma.
No bo zobaczymy, jak już takie sieciówki jak Orange Play nie przeszą, to może tam multimedia oceniać.
Ty.
Kurde, tak ma internet, kurde, takie wiesz, kurde, kablowe. Nie ma, kurde, tak, kurde, z tego, jak to powiedzieć, kurde.
Sorry, ale nie jestem w stanie ich wyciszyć. Nie wiem, gdzie to się na Streamlabsie to wycisza. Ja wiem, no to kurwa nie dawajcie follow. I tak kurwa są niepotrzebne. Kup mu telefon. To daj pieniądze. Na chuj wiecie.
Ja to ruszę. Ja ruszę ze.
Patrz, Mariusz, karetka tam po ciebie przyjechała.
No, karetka, kurwa.
Widziałeś? No to wstań, zobacz, karetka tam stoi.
Gdzie?
No zobacz, wstań. Widzisz? Po prawo. No tam. Nie widzisz?
A, widzę, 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 widzę.
<laughs> No.
No, tutaj to tak.
Karetka. Macie, widzę, pokażę wam karetkę. Powinno być widać. Kurwa, spróbuj Mariusz. Mówię, tu zwierzątka Mariusza.
Uważaj.
O, tam jest karetka. <laughs> Myślę, zablokowany live.
8 godzin na krześle, kurde, elektrycznym, kurde. Od blaka, kurde. A to, kurde, to jest krzesło, kurde, inaczej. Zobacz, jaki, kurde.
No dobra, masz. Plan operacyjny coś taki.
<laughs> No, plan operacyjny.
Spróbuję się jeszcze przez tą multimedię wziąć internet.
Tylko żeby, kurde, światłowód był.
No, musi być, musi być.
Bo inaczej, kurde, wiesz.
Spróbujemy przez multimedię. Jeżeli przez multimedię Mariusz nie wypali, zobaczymy, czy do tego piątku technik przyjedzie z Play. Chociaż kurwa mówię, mi się wydaje, że to w poniedziałek, we wtorek anulują po prostu.
No.
A jeżeli to wszystko nie wypali, no to kurwa kierunek sąsiadka.
Matylda jest na wykopie. Wstawiałem zdjęcie.
Jakby ktoś, kurde, tam załatwił internet, to by było inaczej.
No, żeby ktoś przyjechał, podpisał umowę na siebie.
No, to by było inaczej.
No to... No, byłoby zajebiście wtedy w ogóle. A jeszcze ciekawostka jest, widzowie, taka, że z Mariuszem jest o tyle problem, że on w Orange, jak rozwiązali mu umowę tamtą, to on musi jeszcze zdać sprzęt, czyli tamten modem poprzedni, a jak się domyślacie, tych rzeczy już nie ma. <laughs> Wystawić ogłoszenie na Spotted. <laughs>
Ale ja ci podam, kurde.
Ja nie chcę, Mariusz. Ja nie chcę, ja hulajnogą wracam. A widzów chętnych, żeby zadzwonić po policję, że jakiś cwel, kurwa, na hulajnodze jedzie, kurwa, pod wpływem alkoholu, nie jest mało.
Do domku najwyżej.
Mariusz, zostaw sobie, mnie tam stać jeszcze, żeby sobie kupić piwo.
Jo.
Jeszcze aż tak źle nie jest. O, Mariusz, kurwa, ile... Ja pamiętam, ile było z tobą problemów na początku, kurwa, aż do twojego odwyku.
Jo. <laughs> Kiedy kurwa linia.
Mariusz, jakiego
Zarabiać, kochać i szanować najlepiej. Jo. Ach.
Ty, a ty przed chwilą, kurwa, przed chwilą ty otworzyłeś sobie piwo. I już kolejne sączysz?
Jo.
Ja pierdolę.
Piwo jak woda.
Piwo jak woda. Kurwa, idę się oblać.
Wiesz o czym tobie mówią? No. Kawał swe jesteś. Tak mówią. No. <laughs> Ja pierdolę.
Kawał cwela jestem. W ogóle Mariusz, chodź.
Mariusz jest najlepszym streamerem, kurde, no.
W ogóle widzowie, <laughs> kurwa, Mariusz posprzątał w łazience, wiecie o tym?
<laughs>
Umył podłogi, umył kibel.
No.
Pierwsze co przyszedłem, to od razu mnie zawołał i powiedział, żebym poszedł do kibla i ją pokazał.
Tata i Snegmana.
<laughs> Żebym chciał
Tata i Snegmana. Chodź.
Pokaż widzom, jak posprzątałeś. No, podłoga jest ogólnie trochę deptałem. Wina. Trochę powyginane ręce ma.
Dobra, idziemy.
Ile wam mogę jej pokazać w ogóle? No więcej wam nie pokażę, bo widać cyca. <laughs> Co to za monitor? I kurwa, jak jebie stąd. Ja pierdolę. No to właśnie takie lagi.
A ja bym prosił dzisiaj na wieczór od was, kochani,
A teraz dobrze działa, widzowie? Czy resetować to?
żeby jakieś jedzenie mi przyszło, jakby można. I coś do picia. I to, no i to by wystarczyło.
Kurwa! Jakie opóźnienie jest? Poczekaj, Mariusz, zrobimy reset. Opóźnienie w chuj jest.